Nie no, nie, jednak nie muszę sięgać do instrukcji. No nie było to takie skomplikowane, ale kurczę, to jest tak, że przewijając stacje tutaj, które się pokazują, to nie sprawia, że one się automatycznie... One wszystkie są, te wszystkie stacje, które są na liście są, tylko po prostu wybraną stację trzeba dopiero zatwierdzić. Pyk.
While in March this year, the first U S Army garrison on NATO's eastern flank was launched in Poland, the Polish Defense Ministry said.
Wybieram stację, czy to tymi klawiszami tutaj do przewijania. Także no nie wiedziałem tylko yy, o co chodzi z tym, że stacje się wyświetlają, a nie, nie, nie zaskakują.
For news from Poland, I'm Tomasz Staros.
Dopiero po wybraniu danie, danej stacji trzeba nacisnąć tutaj potwierdzenie i wtedy się przełącza. Na przykład wybieram z listy, zaraz teraz popatrzę, co ciekawego mamy na liście.
From Poland, coming your way from Warsaw, still to come in news from Poland, economic the right.
Hmm. Chopin, nie, tutaj czwórka, dzieci, kultura,
Stwierdza, że
More than forty percent of respondents still claim that the source of knowledge about
yy, P R dwadzieścia cztery, co to jest?
media.
And we also invite to this festival.
Radio Kierowców, Poland, Trójka.
Stage, I was really very excited and.
Dobra, no Radio Wrocław i zatwierdzam. Do, i dopiero przełącza się. I to działa. Wszystko działa. Także no już, już, już rozpracowałem. Proste było, a, ale musiałem do tego dojść. Także fajna sprawa. Jest jednak trochę tych stacji. Nie chce mi się ich wszystkich liczyć, sprawdzać, ale jest, to działa. Fajna sprawa. No i dobra, no. piętnaście minut zabawy, ale rozpracowałem, także fajnie.